Słówko already, ale nieco bardziej niestandardowe do niego podejście. Klasyczne znaczenie słówka already, które większość z nas pewnie zna, to jest użycie go w znaczeniu już, najczęściej w połączeniu z czasem present perfect, czyli na przykład Oh, I've already seen that movie. Ten film już widziałam. Natomiast dzisiaj przychodzę do Was z tym mniej standardowym znaczeniem tego słówka. Możemy go używać najczęściej na końcu zdania, żeby wyrazić pewien rodzaj popchnięcia kogoś do działania. I to popchnięcie kogoś do działania może być zarówno takie bardziej nacechowane negatywnie, czyli może wyrażać frustrację, rozgniewanie, albo może być po prostu bardzo pod podłożem może być ekscytacja, chęć, żeby ktoś w końcu wykonał jakąś czynność. I teraz podam Wam przykład. Frustracja. Oh my God, just tell me already, I really wanna know. W tym przypadku bardzo chcemy się czegoś dowiedzieć i chcemy, żeby ktoś w końcu nam to powiedział. To already ma kogoś popchnąć do działania. A teraz to bardziej użycie <laughs> osoby podekscytowanej. Oh, just try it already. Bardzo chcemy, żeby ktoś spróbował to, co dla niego przygotowaliśmy i z niecierpliwością wyczekujemy, aż w końcu podejmie działanie. Czyli already może popychać kogoś do działania, wyrażać lekką frustrację lub w zależności od kontekstu i intonacji ekscytację.